Serial Rick i Morty stawia nas przed różnymi ciężkimi pytaniami, dlatego dzisiaj przeanalizujemy razem z kanałem Imaginarium piąty odcinek pierwszego sezonu o tytule Skrzynka z miszukami. Odcinek rozpoczyna się końcem przygody, gdzie Morty musi uśmiercić klony wyglądające jak jego rodzina. Po następnym traumatycznym zdarzeniu chce zrezygnować z przygód. Rick błaga go, aby nadal był jego pomocnikiem i pozwala mu przeprowadzić własną wyprawę. Odcinek jest zbudowany z dwóch wątków. To jest pierwszy. Rick wie, że wszechświat zawsze będzie gorzkim, niesprawiedliwym i traumatycznym miejscem, dlatego pozwala Mortiemu poprowadzić przygodę, żeby się przekonał, że jego wpływ na przebieg wyprawy jest nikły. Że nawet jeśli jego celem będzie super wesoła przygoda i pomaganie innym, to koniec końców człowiek nie ma narzędzi, żeby kontrolować ciąg wydarzeń. Zacytuję Ricka. Wszechświat to chore i chaotyczne miejsce, z czym Morty się początkowo nie zgadza i twierdzi, że to wszystko wina Ricka, że przygody przynoszą tyle nieoczekiwanych i krzywdzących rzeczy. Tak naprawdę Morty przyznaje Rickowi rację, mówiąc przed śmiercią olbrzyma. Przygody muszą mieć konflikt, pogódź się z tym. Zostają wrzuceni w losowy wir wydarzeń. Na początku oskarżeni za fajtłapowatego olbrzyma, który sam sobie zrobił krzywdę, a później uniewinnieni. Gdzie dobrze mamy pokazane, że ani nie mieli wpływu na to, że zostali oskarżeni, ani na to, że zostali uniewinnieni. Po prostu chaotyczny świat wrzucił ich w losowe sytuacje, nie dbając o nich. Później zatrzymują się w tawernie, gdzie Morty w toalecie unika próby wykorzystania seksualnego. Już pęka i nie ma siły stawiać na swoim, bo wie, że jest w błędzie. Jak sam przyznaje, miałeś rację co do wszechświata, to chore i chaotyczne miejsce.
Podsumowując ten pierwszy wątek, Morty musiał dopiero na własnej skórze przekonać się, że nie da się kontrolować przebiegu i zakończenia przygody. Samemu mając jak najlepsze intencje i chcąc pomóc bajkowej wiosce, działał nieświadomie na poczet jej króla pedofila. I choć na początku myślał, że to przez Ricka przygody są traumatyczne, to po tym zdarzeniu zrozumiał, że to nie jest jego wina, a to cały świat jest chorym miejscem. Co daje nam widzom dobrą lekcję, że obwinianie innych za spotkane krzywdy nie ma sensu, ponieważ jedną z właściwości wszechświata jest chaotyczność i nikt nie ma na nic całkowitego wpływu. Drugi wątek odcinka rozpoczyna się, kiedy Rick daje rodzinie skrzynię z miszukami. Gadżet zdolny do natychmiastowego przywołania pomocników o imieniu Pan Miszuk. Te niebieskie stworzenia istnieją tylko po to, aby rozwiązać zadanie. Po rozwiązaniu zadania stworzenia natychmiast znikają. Rick zapewnia rodzinę, że stwory są szczęśliwe, kiedy umierają i ostrzega ich, aby dawać im proste zadania. Kiedy Rick i Morty odchodzą, Beth prosi Miszuka, aby pomógł jej stać się bardziej kompletną kobietą, podczas gdy Summer chce, aby była bardziej popularna w szkole. Ironią jest to, że Miszukom udaje się wykonać bardzo ciężkie zadania, ale za to Miszuk Jerego nie potrafi nauczyć go prostego uderzenia w golfie.
Daje nam to dobrą lekcję, że nawet posiadając pomocnika, tylko od nas zależy, czy ruszymy do przodu, bo Jerry w sumie nawet nie chce się nauczyć tego, o co prosił Miszuka, frustruje się po kilku próbach i rzuca zajęcie, twierdząc, że to bardziej problem innych niż jego.
Jerry się poddaje, ale jego miszukowie nie mogą przestać istnieć, dopóki nie wykonają swojego zadania. Dlatego decydują się wezwać kolejnych miszuków na pomoc. Możemy zauważyć, że w odpowiedzi na przygniatający ciężar istnienia miszuki wpadają w destrukcyjne zachowania, co możemy zinterpretować, że nieważne czy jesteś miszukiem czy człowiekiem, musisz posiadać coś, co cię uwolni od przygniatającego ciężaru istnienia. Miszuki obwiniają się nawzajem za swoje kłopoty i kłócą się o właściwe rozwiązanie, które wkrótce przeradza się w masową bójkę, a nawet próby zabijania, które nic nie dają. W końcu pierwszy miszuk, który żyje ponad dwa dni, co jest wiecznością dla tego stworzenia, mówi swoim towarzyszom, że jedynym rozwiązaniem, które pozwoli im uwolnić się od świata, jest zabicie Jerry'ego. Wkrótce Jerry zostaje napadnięty przez miszuków, którzy desperacko chcą zmusić go do poprawy uderzenia, ponieważ każdy miszuk traci zdrowie psychiczne, gdy ich zadanie nie zostaje ukończone.
Rick i Morty to opowieść w samym już swoim założeniu bardzo nihilistyczna. Serial niejednokrotnie uświadamia nam, że w porównaniu do ogromu, a wręcz nieskończoności wszechświata, ludzka egzystencja jest tak naprawdę nieistotna i pozbawiona sensu. Większość ludzi jednak, co oczywiste, ma pomimo tego naturalną tendencję do szukania sensu w swoim życiu. Zagadnienie to niejednokrotnie w swoich tekstach poruszał Albert Camus, nazywając to absurdem. Jednak w ujęciu Alberta Camus absurd nie był pytaniem o to, jaki jest sens życia, lecz o to, jak żyć po uświadomieniu sobie, że egzystencja nie ma obiektywnego, jednoznacznego sensu. Człowiek absurdalny z prozy Camus nie szukał sensu życia, lecz możliwości życia ze świadomością braku jego sensu i z głęboko odczuwaną potrzebą tegoż. Miszuki są natomiast całkowitą odwrotnością tej koncepcji. One nie szukają sensu w swoim życiu, bo mają do spełnienia jedno konkretne zadanie, po wykonaniu którego mogą odejść w zapomnienie. Miszuki są sprowadzone do rangi spełniającego życzenia dżina, którego celem jest pomóc temu, kto przywołał je do życia. Nie robią tego jednak z wdzięczności, lecz dlatego, że to może przerwać bolesną dla nich egzystencję. Miszuki wiedzą, że ich egzystencja w gruncie rzeczy nie ma znaczenia i dlatego jest ona dla nich cierpieniem. To może być całkowicie niezrozumiałe dla zwykłego człowieka, który na wszelkie możliwe sposoby próbuje odrzucić od siebie koncepcję, że mógłby być całkowicie nieistotny. Świadomość sensu nakazuje nam nadać go naszemu życiu jako najwyższej wartości, którą posiadamy.
Sama nazwa miszuk z angielskiego Meeseeks jest przewrotna, ponieważ oznacza ni mniej, ni więcej niż ja szukam, podczas gdy miszuki niczego właśnie nie muszą szukać. To człowiek nieustannie szuka sensu w swoim życiu, natomiast miszuki od początku doskonale wiedzą, po co znalazły się na świecie. Ale przewrotność to cecha definiująca cały ten odcinek, w którym to przecież chociażby Morty przewodził przygodzie, przerażający gigant okazał się fajtłapą, a z pozoru sympatyczny żelkowy król zwyrodnialcem i gwałcicielem.
Serial poprzez kreację miszuków stara się skontrastować bezsensowność ludzkiego istnienia z naturalną tendencją do szukania jego znaczenia. Miszuki są nieosiągalnym dla człowieka ideałem, wyzwolonym z jarzma kamisowskiego absurdu. Człowiek nigdy tak naprawdę nie osiągnie tej błogiej i wyzwalającej świadomości, że egzystencja po prostu nie ma sensu, ponieważ ma naturalną skłonność do egocentryzmu, stawiania siebie, swoich uczuć i doświadczeń w centrum wszechświata i próby nadania im wartości na wszelkie możliwe sposoby, czy to poprzez religię, tradycję czy miłość.
Miszuki natomiast same już swojej natury są z tego wyzwolone. Ich celem jest tylko jak najszybsze dokonanie swojego żywota i nie jest dla nich istotne, czy celem ich ziemskiej egzystencji ma być pomoc komuś w znalezieniu miłości czy odkręcenie słoika. Koncentrują swoje działania tylko na tym, by jak najszybciej spełnić postawiony przed sobą cel i z ulgą odejść w zapomnienie. Kreacja miszuków symbolizuje jednak także to, że nie można żyć bez jakiegokolwiek celu. Może i w kontekście wszechświata życie ludzkie jest całkowicie nieistotne, ale on sam zawsze stawia przed sobą jakiś cel, tak jak miszuki, które mają konkretne zadanie do wykonania. Cele te mogą być różne i są zależne od osobistych preferencji każdego człowieka. Jeden będzie szukał szczęścia w pieniądzach, inny w rozwoju osobistym, a jeszcze inny w swoich dzieciach. Traktujący o tym nurt filozoficzny został nazwany egzystencjalizmem i głosi on, że człowiek jako jedyny ze wszystkich bytów ma bezpośredni wpływ na to, kim jest, definiując samego siebie poprzez swoje wybory. W swojej wolności człowiek może stać się więc szczęśliwszy od miszuka, samemu nadając cel swojemu życiu.
Podsumowanie odcinka. W pierwszym wątku Rick pokazuje Mortiemu i nam, że wszechświat to chore i chaotyczne miejsce. I jakiekolwiek oczekiwanie, że zmagania życiowe mają być wesołe i radosne, tylko spotęguje nieuniknione traumy. Też pokazuje nam to, że przygoda lub ogólnie życie polega na zaskakiwaniu nas, wrzucaniu nas w trudne sytuacje. To jest właśnie najlepsze w przygodzie, że nie wiemy, co się wydarzy. Dlatego ludzie między innymi grają w gry i oglądają seriale, bo chcą odkrywać nieznane. A w momencie jak gra lub serial staje się zbyt przewidywalny, to traci widownię, bo cała przyjemność doświadczania polega na tym, że człowiek musi być zaskakiwany czymś nowym.
W drugim wątku natomiast twórcy poprzez kreację postaci miszuków starają się pokazać, że to właśnie spełnianie swoich marzeń oraz hołdowanie swoim ambicjom i zakładanym przez siebie celom nadaje sens ludzkiej egzystencji. Tylko poprzez samo spełnianie się człowiek może być szczęśliwy, a to przecież właśnie szczęście jest w życiu wartością nadrzędną, do której dąży każdy, choć każdy może je inaczej interpretować.
Zapraszam na kanał Imaginarium, gdzie znajdziesz materiały dotyczące popkultury, filozofii, mitologii. Jeśli lubisz analizy seriali i filmów, to prawdopodobnie znajdziesz coś dla siebie.
Jeśli odcinek dobije dziesięć tysięcy polubień, to weźmiemy pod lupę inny odcinek Ricka i Mortiego. Możesz napisać w komentarzu, który byś chciał zobaczyć.
Do usłyszenia w następnym odcinku.